Oto nowy Mercedes Actros L i jest on najbardziej luksusową ciężarówką na świecie, a w tym filmie oprowadzę Was po jego kabinie, by wyjaśnić Wam, dlaczego jest taka wytworna jak na ciężarówkę.
This is the new Mercedes Actros L, and it is the most luxurious truck in the world. But in this video, I'm gonna talk you through the cabin to explain why it is just so posh for a truck. I'm also gonna talk you through the updates Mercedes has made in its biggest, baddest truck, and believe it or not, I'm gonna drive it, brake test it, and even launch it and discover quarter mile.
Powiem też o modernizacjach, jakie przeprowadził Mercedes w ich największej, najlepszej ciężarówce oraz wierzcie lub nie, zamierzam się nią przejechać, zrobić test hamowania, a nawet sprawdzić, jaki czas osiągnie na ćwierć mili. Ja jestem Matt Watson, wy oglądacie carwow.
Anyway, I'm Matt Watson, you're watching CarWow.
Buying a new car? Then head to CarWow and my team will help you find your next car at a fair price. CarWow, your one-stop car buying comparison site.
Mercedes pierwszy raz zaprezentował tę generację Actrosa w dwa tysiące jedenastym, a w dwa tysiące dziewiętnastym zrobili całkiem sporo zmian wizualnych.
Mercedes first introduced this generation of Actros back in two thousand eleven, and in two thousand nineteen they made quite a few visual changes.
Jednakże jest niewiele różnic zewnętrznych w najnowszej wersji tej ciężarówki.
However, there are few external differences to that truck for this very latest version, so you have to be an absolute mother trucker to spot them.
Musielibyście być naprawdę wkręceni, aby je zauważyć.
I'll point them out now.
Pokażę wam je.
They are L E D headlights, which apparently help save fuel, and you now have a smoked effect for the Actros badging.
Przednie światła L E D, które, co ciekawe, pomagają oszczędzać benzynę. Mamy też ten efekt na logo Actros.
The big changes though for this generation of truck are on the inside, so I'm just going to climb aboard and go and have a look round them.
Jednak największe zmiany w tej generacji ciężarówek są w środku, więc wdrapię się teraz do środka i im się przyjrzę. O, w ten sposób się nie wejdzie.
Oh, but I think this is definitely a better way to get in.
Wydaje mi się, że ten sposób na dostanie się do środka jest lepszy. O Jezu, jak to wysoko.
Oh my God, <laughs> this is!
Dobra, spróbuję zamknąć drzwi bez wypadania.
Shut the door without falling out.
Wygląda to trochę luksusowo jak na tira, prawda?
This is a bit luxurious for an H G V, isn't it?
Jak w normalnym aucie.
It's very car-like in here. So I've got a digital driver's display, I've got an infotainment system like a normal Mercedes, I've got snazzy looking trim, leather steering wheel.
Jest tu cyfrowy wyświetlacz kierowcy, jest system infotainment jak w normalnym Mercedesie. Mam też eleganckie wykończenie, skórzaną kierownicę.
We've even got door mirrors instead, got a big screen here, cameras up there.
Nie ma nawet lusterek, a zamiast nich jest ten duży ekran i kamery u góry. To całkiem spoko, w łatwy sposób pozwala widzieć, co dzieje się wokół nas.
That's pretty cool. Allows you to see round the truck quite easily.
Teraz kilka nowych rzeczy w tej ciężarówce, między innymi nowy, obniżony fotel.
Some of the new features on this truck include a new lower seat.
Najwyraźniej kierowcy lubią siedzieć nisko, żeby czuli się bardziej jak w aucie, więc Mercedes obniżył fotel, zrobili mu też nowe wykończenie, które jest nieco bardziej luksusowe.
Apparently truckers like to sit low so it's a bit more car-like for them. So Mercedes has lowered the seat. They've also given it some new seat trim, more luxurious. But if you want it higher, you can, of course, raise it up and you have suspension.
Ale jeżeli komuś to się nie podoba, to oczywiście można je podnieść. Jest zawieszenie pneumatyczne, wow.
H G V, oh my word.
To trochę za wysoko, muszę obniżyć.
That's a bit too high, I want to go lower. Let's go lower.
Sorry, nie powinienem jeść curry zeszłego wieczora. Trochę śmierdzi. Kolejną rzeczą, jaką zrobił Mercedes w tej ciężarówce, to usprawnienie izolacji dźwięku, więc jest ciszej w czasie jazdy.
Another thing Mercedes has done to this truck is improve sound insulation, so it's quieter when you're driving it. You even get seals on the doors, so when you shut the door, it sounds like you're shutting the car door, doesn't it?
Są tu nawet uszczelki w drzwiach, więc zamykanie drzwi brzmi, jakbyście zamykali drzwi w normalnym aucie.
Yeah.
Nieźle. Jest też wiele innych udogodnień.
There's quite a lot of controls in here actually.
Na przykład mogę poruszać kierownicę w górę i dół, w przód i w tył, a odblokowuję ją za pomocą stopy, więc mogę zrobić to bez problemu w czasie jazdy.
For instance, I can move the steering wheel up and down and in and out, and I release it using my foot, so I can do it easily when I'm driving. We have, of course, got our C B radio there.
Mamy oczywiście C B Radio, ale teraz nie można tego trzymać w ręku, to nielegalne, więc jest obsługiwane bez użycia rąk.
So now you're not allowed to hold it, of course, anymore, it's illegal, so that is operated all hands free.
I oczywiście jest tu mnóstwo wolnego miejsca.
And of course, there's so much storage in this thing. So you've got cup holder there, cup holder there, bottle holder there, all these drawers down here.
Macie uchwyty na kubki tutaj, uchwyty na kubki tam, miejsce na butelkę. Spójrzcie na te wszystkie szafki na dole. A na górze mamy jeszcze więcej miejsca.
And then up here we've got more storage, more storage.
I jeszcze więcej miejsca. Jest go mnóstwo, jest nawet możliwość wsadzenia tu mikrofalówki.
There's so much storage. In fact, you have the option to have a microwave in here.
O, patrzcie, lusterko. A, wiem do czego to.
Oh, I know what this is for. You see, truck drivers often used to do like the shaving in the door mirrors, but they obviously can't because this doesn't have any, it's got cameras.
Wiecie, kierowcy ciężarówek często golą się przy pomocy lusterek bocznych, czego oczywiście tu nie zrobią, bo ich nie ma, są kamery. Więc Mercedes postanowił dołączyć te małe lusterko, żebyście mogli się ogolić.
So Mercedes give you this little mirror here so you can do shaving in it.
Urocze.
<laughs> Oh gosh.
To też chcę wam pokazać. Tu pod spodem mamy stół, można go wyciągnąć, jest bardzo wytrzymały, metalowy.
It's a very sturdy metal table.
Czuć jakość.
<laughs>
Jest tu tak dużo wolnej przestrzeni, nie nazywa się to gigakabiną bez powodu. Jest tu tyle miejsca, że można tam wstawić telewizor, aby oglądać go przed snem albo w czasie siedzenia tu. A, chcę jeszcze coś pokazać. Ta ciężarówka ma lodówkę. I to dużą lodówkę. Mamy tu kilka butelek wody. Wygląda na to, że ktoś uprzejmie zostawił mi butelkę wina, ale tego wina nie trzeba schładzać. Tirowcy. Macie tu też kolejny niewielki stolik, patrzcie. Więc możecie usiąść na tym drugim siedzeniu, jeżeli nie macie pasażera, i rozkoszować się przekąską. Kolejna nowość w tej ciężarówce ma związek z łóżkiem. Patrzcie, możecie ściągnąć je na dół za pomocą tych przycisków.
You release it. Oh!
W ten sposób. Dodali nakładkę do już wystarczająco wygodnego materaca piankowego z pamięcią.
Memory foam mattress. Just bear with me.
Zostańcie ze mną, wskoczę na niego. Piękno tej nakładki polega na tym, że jeśli jesteście na wakacjach, bierzecie ją ze sobą i jeśli ktoś w międzyczasie będzie używał ciężarówki i coś się wydarzy, to kiedy wrócicie, możecie po prostu położyć to na wierzchu, dzięki czemu nie będziecie musieli spać na białej plamie. No, u góry... <laughs> Przepraszam. U góry można kontrolować różne funkcje, takie jak klimatyzacja, ogrzewanie. Można też kontrolować zestaw stereo i włączyć kamerę Surround View, więc kiedy usłyszycie jakiś hałas z tyłu ciężarówki i nie jesteście handlarzami ludźmi, możecie pomyśleć, że ktoś próbuje was okraść. Klikacie wtedy w ten guzik, spoglądacie na kamery i sprawdzacie, czy ktoś się włamał. Można też zarządzać oświetleniem, mamy tu ambientowe światła. Są tu też żaluzje, więc w razie czego można otworzyć dach. I jeśli nie chcecie, aby komary dostały się do środka, wystarczy użyć moskitiery albo stworzyć przyjemny, ciemny nastrój.
Have it nice and dark.
Dobra, nie wiem, jak się tego używa.
<laughs>
Na pewno wiecie, o co mi chodzi. Ale to, co Mercedes dodał nowego, to to. Patrzcie! Oto zasłona, której można użyć, by zasłonić się przed spojrzeniami gapiów w czasie drzemki, albo kiedy spotkaliście kogoś na Tinderze i chcecie mieć czas we dwoje. Wystarczy, że to zasłonicie. Mercedes dodał tu nawet logo trójramiennej gwiazdy, więc wygląda to super. Jest też po wewnętrznej stronie. Czy to nie miłe? Dobra, czas zejść na dół.
Uh, uh.
Już myślałem, że będę miał wypadek. A właśnie w celu uniknięcia wypadków Mercedes zaktualizował wszystkie systemy bezpieczeństwa w tej ciężarówce, więc ma coś takiego jak wykrywanie pieszych, co wymusi zatrzymanie pojazdu, by nie wjechać w ludzi. Jest też funkcja, która monitoruje cię w czasie jazdy i zauważy, jeżeli nieoczekiwanie stracisz przytomność za kółkiem i automatycznie zmniejszy prędkość ciężarówki i odblokuje drzwi, aby ktoś był w stanie je otworzyć i udzielić ci pierwszej pomocy.
Pomówmy teraz o mocy.
Now let's talk about power. So this Actros L has a thirteen litre straight six turbo diesel engine that pumps out five hundred and thirty horsepower and two thousand six hundred newton meters of torque.
A więc ten Actros L ma trzynastolitrową rzędową szóstkę z turbo w dieslu o mocy pięciuset trzydziestu koni i dwóch tysięcy sześciuset niutonometrów momentu obrotowego.
Drives the rear wheels, well, those ones <laughs> there, via a twelve speed automatic gearbox.
Ma napęd na tylne koła, no chodzi mi o te tam, i dwunastobiegową automatyczną skrzynię biegów, której doświadczę osobiście na drodze.
I'm gonna experience myself out on the road. But now we have to switch off the trailer because I can't legally drive it with a trailer attached.
Jednak teraz musimy odłączyć przyczepę, bo nie mogę z nią legalnie prowadzić.
Finally, I'm here to drive the Actros L, and I'm being accompanied by Mercedes Trucks.
Wreszcie mogę osobiście pokierować Actrosem L, a towarzyszy mi Dirk z Mercedes Trucks.
Keep an eye on me.
Będzie miał na mnie oko. Jest to trochę dziwnie, nigdy wcześniej nie prowadziłem ciężarówki na normalnej drodze, ale jest zaskakująco łatwo.
This is a bit weird, never driven one of these on the road before, but it's surprisingly easy. Now, I go on about S U Vs having a nice elevated driving position.
O suwach mówi się, że mają wysoką, fajną pozycję za kierownicą, ale nic nie przebije podwyższonej pozycji w Actrosie L.
Ain't nothing beating an Actros L from elevated driving position, apart from maybe a helicopter.
Poza może helikopterem. Jest tak wysoko!
It's so high.
Ma bardzo głośno działający kierunkowskaz, <laughs> posłuchajcie.
It also has a very loud indicator <laughs> repeater, listen to it. It's like someone knocking on the door to get in.
Jakby ktoś pukał w drzwi i chciał się dostać do środka.
Ooh. Do you know what?
Wiecie co? Cieszę się, że nie mam przyczepy, bo wydaje mi się, że dość ryzykownie najechałbym na ten krawężnik.
I'm glad I've not got a trailer because I think I would have just gone over that curve pretty badly <laughs> with the trailer attached.
Nie sądzisz, Dirk?
Don't you think, Dirk?
Raczej na pewno.
<laughs> Ooh. Actually,
Właściwie ma to trochę mocy.
punch that. I get up to eighty kilometres an hour quite easily.
Osiągam osiemdziesiąt kilometrów na godzinę dość łatwo. To wasza prędkość przelotowa, jednak z racji tego, że jestem w Power Mode, mogę przyspieszyć do legalnych dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę.
That's your cruising speed. But because I'm in power mode, I can push on to the legal limit, which is ninety kilometres an hour now.
Teraz osiągnąłem już limit.
The limiter.
To tyle, teraz będę jechał z tą prędkością przez kolejne osiemset kilometrów.
So now I'm gonna drive this for about five hundred miles at this speed.
Tak wygląda jazda ciężarówkami. Słyszycie dziwny dźwięk dobiegający stamtąd?
Well, notice a bit of weird noise from up there.
Miałem powiedzieć ze strony lusterek, ale ich nie ma, są tylko kamery.
I was gonna say the door mirrors, but there aren't any, it's just the door cameras on that. How am I doing so far?
Jak mi idzie? Dobrze sobie radzę?
Am I doing all right?
Jak na razie bez wypadków. Wiecie co zrobię?
Do you know what I'm gonna do?
Włączę tempomat, bo ten pojazd ma Auto Cruise Control, czyli używa radaru, by trzymać mnie w bezpiecznej odległości od samochodu przede mną.
I'm gonna put the cruise control on because this thing has auto cruise control. So it'll do that thing where it uses the radar to keep me at a safe distance from the car. Also, this truck has auto steer, so now it's keeping me in lane.
Co więcej, ta ciężarówka ma automatyczne sterowanie, więc utrzymuje mnie w pasie ruchu.
Oh, you can really feel it steering.
Czuję, jak prowadzi.
Now, Dirk, there's something I wanna do, and I'm probably not really allowed to, but I'm gonna just go and do it anyway, and it's this.
Jest też coś, co chcę zrobić, jednak pewnie nie do końca mogę, ale i tak to zrobię. Przepraszam. Przepraszam. To coś, o czym każdy marzy. Przepraszam jeszcze raz. Przepraszam, co mówiłeś? Brzmi jak statek.
It sounds like a ship.
Tak, to okręt lądowy. Może powinniśmy trochę przyspieszyć. Do dzieła, jesteśmy na autostradzie, zaraz się rozpędzę.
Let's go for it. We're on the Autobahn. I'm just gonna pull out here. Yeah, we got the power.
Tak, mamy dużo mocy. Oto moc Actrosa.
We got the Actros power. I'm gonna overtake this guy.
Wyprzedzę tego gościa.
You're getting overtaken.
Zostajesz wyprzedzony.
Because I've not got a load on the back, it overtook pretty quickly.
Nie zajęło to długo, bo nie mam doczepionego ładunku.
Using my digital mirrors now to see exactly where the guy is, and oh, it's all good.
Użyję teraz moich lusterek cyfrowych, by dokładnie zobaczyć, gdzie ten gość się znajduje i wszystko w porządku.
Mnóstwo miejsca. Twoje Side Guard Assist ostrzegłoby cię, gdybyś był za blisko. A wiesz, co jest najpotężniejszą rzeczą w tej ciężarówce? Mój mózg?
My brain?
Zaraz po twoim mózgu. Moje bąki?
My fart?
Najpotężniejszą częścią tej ciężarówki są hamulce. Cóż, teraz nagle nie zahamuję, bo jest za mną całkiem sporo aut, ale hamulce faktycznie dość łatwo ocenić, mimo że nigdy nie prowadziłem ciężarówki na drodze.
Well, I'm not gonna brake suddenly because there's a whole load of cars behind me. But the brakes actually slow the truck down. It's quite easy to judge it, considering I've never really driven one on the road before. Now, this would be fun if I had the trailer attached.
Byłoby zabawnie, gdybym jechał teraz z przyczepą. Sprawdźmy przyspieszenie na zakrętach.
Let's check out the acceleration round the corners. Here we go. Come on.
Do dzieła, jedziesz! Wyglądałeś na zmartwionego, Dirk. Musiałeś poprawić swoją pozycję. Do tej pory cały czas się uśmiechałem. Całkiem dobrze radzi sobie na zakrętach, nie przechyla się zbytnio.
It actually goes well. It doesn't lean much.
Cóż, środek ciężkości jest bardzo nisko, przyspieszenie jest całkiem dobre.
The acceleration's pretty decent, you know. If I accelerate,
Jeśli przyspieszę,
it's only kicked down the eleventh gear.
wskakuje tylko jedenasty bieg. Tak, to wystarczy, jeśli masz tyle momentu obrotowego.
There is loads of torque in this.
Tak, jest tu go mnóstwo.
Well, no, ah, there you go.
No proszę, to system bezpieczeństwa.
That's a safety system.
Tak, nieźle. To Side Guard Assist. Czy potrafi on również wykryć rowerzystów?
Does that work to detect cyclists as well?
Tak, to jedyny system, jaki możesz mieć w ciężarówce, który ją całkowicie zatrzyma przed uderzeniem w rowerzystę.
Before hitting a, a cyclist.
Cóż, to dobre wieści, bo sam jestem rowerzystą i zawsze mnie to trochę przerażało.
No, that's good news because I'm a cyclist and that does always scare me a little bit. Oh, that's me weaving across the lanes, isn't it?
To ja wjechałem na linię, prawda? Tak. Czułeś, jak chciała cię odbić z powrotem na środek?
To the center of the lane.
Jeśli mam być brutalnie szczery, to nie poczułem.
Notice that, if I'm being brutally honest.
No, alarmuj.
Oh, weaving.
O, tak, odbija.
Oh, yeah, it's steering.
Yeah, and you're coming
I wracasz na dobrą stronę. To dobra strona. Lubię dobrą stronę. Wyszedłem z Actrosa L napędzanego dieslem i jestem teraz w prototypie Actrosa napędzanym wodorem.
I've jumped out of the diesel-powered Actros L, and now I'm in a prototype hydrogen-powered Actros.
To jest Actros przyszłości, chodzi w nim o to, że ma więcej mocy.
This is the Actros of the future.
Ma prawie tysiąc koni i cztery tysiące newtonometrów momentu obrotowego.
Now, the story about this is the fact that it has more power. It's got almost a thousand horsepower and four thousand newton meters of torque. I want to check out the performance.
Chcę sprawdzić jego wydajność. Jest w pełni naładowany i wraz z przyczepą waży czterdzieści ton.
You see, we're fully loaded. This thing with the trailer, we're talking forty tons, but I'm gonna launch it.
Ale mimo to go odpalę. Cóż, nie ja, odpali go Roland z Mercedesa, bo ma uprawnienia, żeby go prowadzić, a ja nie.
Well, I'm not gonna launch it. Roland over here from Mercedes is gonna launch it because he's allowed to drive it and I'm not. But I'm gonna time this all using my specialist time gear just there.
Ale zmierzę jego czas przy użyciu mojego specjalnego urządzenia do mierzenia czasu. A zatem dawaj, Roland, gaz do dechy!
So come on, Roland.
Zobaczmy, jak szybka jest ta ciężarówka od zera do osiemdziesięciu.
Let's see how quick this truck is from nought to eighty kilometers an hour. So,
Nie jest to gwałtowny wzrost prędkości, Roland, ale czy jest szybciej niż w Actrosie napędzanym dieslem?
massively rapid, Roland. But is this quicker than if it was a diesel Actros?
Tak. Dobra, więc sprawdźmy, w jakim czasie osiągniemy osiemdziesiąt.
Okay, so let's see what it takes to get to eighty.
Dalej!
We're climbing, we're climbing.
Zbliżamy się, zbliżamy się.
seventy kilometers.
siedemdziesiąt!
Exciting.
Ekscytujące. Nadchodzi osiemdziesiąt?
Here comes the eighty.
Teraz dwadzieścia sześć i dziewięć dziesiątych sekundy i dwadzieścia osiem sekund na ćwierć mili zaraz potem.
twenty-six point nine seconds and then twenty-eight seconds standing quarter mile immediately afterwards.
Jest stosunkowo cicho, nie słychać silnika diesla.
And relatively silent, no diesel engine.
Kolejną wspaniałą rzeczą w tej ciężarówce jest emisja.
Another beauty of this truck is, of course, the only emissions are H two O.
Jedyną emisją jest tu emisja H dwa O, więc to całkiem dobrze i zasięg jest równie dobry, dużo większy niż jakby był elektryczny.
That's really good. And the range is good as well, much better than if it was electric. So this can do up to a thousand kilometers on a full tank of hydrogen, and it'll only take you ten minutes to fill it up with hydrogen.
Możecie pokonać tym pojazdem do tysiąca kilometrów na pełnym zbiorniku wodoru, a zapełnienie go zabierze wam jedynie dziesięć minut, więc to naprawdę imponujące.
So that's really impressive.
Chciałbym jeszcze sprawdzić jedną rzecz, w końcu to carwow i właśnie to lubimy tu robić.
What I want to check though, because you know, this is Carwow and we love to do it, I want to do a brake test, Roland.
Chciałbym sprawdzić hamulce, czy możemy to zrobić, Roland?
Can we do a brake test?
Tak, możemy.
<laughs> Okay, let's see how quick this truck can stop at eighty kilometers.
Sprawdźmy, jak szybko może zatrzymać się ta ciężarówka przy prędkości osiemdziesięciu kilometrów na godzinę.
I'm a bit nervous about this.
Trochę się denerwuję, ale dobra.
Anyway, let's do it now.
Zróbmy to teraz.
Oh my gosh! <laughs>
Patrzcie na ten dym z opon. To jest niesamowite.
That is insane.
Przy prędkości osiemdziesięciu kilometrów na godzinę zatrzymała się na odcinku trzydziestu trzech metrów.
It stopped from eighty kilometers in thirty-three meters. So that's a safe truck, and it's an environmentally friendly truck, and it is the truck of the future.
Więc to nie tylko bezpieczna ciężarówka, ale też przyjazna dla środowiska. Tym samym jest ciężarówką przyszłości.
I hope you all enjoyed this video. If you did, please give it a like.
Mam nadzieję, że Wam się podobało.
Let me know some other videos you've seen in the comments below.
Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę.
Click the windows for more videos.
Dajcie znać w komentarzach, jakie inne filmy chcielibyście zobaczyć.
Ignore the box to go to CarWow to see how much money you can save on a new car.
Kliknijcie na te okienka, by zobaczyć ich więcej i na to kółeczko, aby przejść do innych filmów. Są też ciężarówki, więc warto.